Dzień dobry Państwu, my już w Malezji. Jesteśmy na wyspie Langkawi. Dzisiaj standardowo nic się nie działo po dopłynięciu z Koh Lipe. Jeżeli chodzi o sam transport stąd, znaczy o sam transport tutaj z Koh Lipe, to przebiegł on bardzo, bardzo sprawnie. Wczoraj kupiliśmy bilety, czy tam przedwczoraj. Następnie dzisiaj rano jeszcze przed wypłynięciem poszliśmy do biura imigracyjnego na plaży. Zostawiliśmy tam nasze paszporty. Zostały podbite nasze bilety. Potem zostaliśmy przetransportowani na statek, który był całkiem wygodny i już na statku nasze paszporty zostały zwrócone. Teraz mamy wycieczkę do 7-Eleven. Jesteśmy w troszkę takiej nie najlepszej sytuacji, bo nie mamy ani złamanego grosza tutaj lokalnej waluty, więc mam szczerą nadzieję, że uda się złapać jakiś bankomat, żebyśmy mieli jakkolwiek te 2 dni, żebyśmy mogli tutaj jakkolwiek te 2 dni przeżyć. Jutro już mamy, że tak powiem, zaklepany skuter, więc troszkę sobie po wyspie pojeździmy, ale to już zobaczycie, co jutro będziemy robić, bo w sumie my też tego za bardzo aktualnie nie wiemy.
Udało nam się, słuchajcie, wypłacić pieniądze. Było bardzo ciężko, żeby je wypłacić. Jedynie, gdzie nam się udało znaleźć bankomat, to na lotnisku. I teraz jesteśmy na night markecie. W ogóle to jest bardzo dziwnie, bo każdego dnia jest inny night market, więc jest poniedziałkowy night market, jest wtorkowy night market, środowy i one wszędzie są, każdy jest w innym miejscu. Więc my dzisiaj jesteśmy, jest poniedziałek, więc jesteśmy na poniedziałkowym markecie. To jest taki skromny, ale da się zjeść. W ogóle jest tutaj bardzo tanio. Ja właśnie kupiłam sobie <laughs> nowe okulary, bo swoje zostawiłam na Pipi najprawdopodobniej. Więc jakieś tam chwyciłam, które były. No i co, i szukamy czegoś do zjedzenia.
Kupiliśmy sobie jedzenie, tak jak widzicie, ja mam taki ryż w jajku z mięsem. Julka ma standardowo kurczaka z ryżem i warzywami. Są lekko pikantne, nie są to na pewno dania takie, że zje się na... Znaczy dla mnie jest na luzie. Jula mówi, że dla niej trochę jest za ostre, ale generalnie jest takie bardzo, bardzo, bardzo przyjemne do zjedzenia. Koszt jednego i drugiego dania to było 7 ringów, więc jakieś 6,5 złotego na nasze.
Właśnie dotarliśmy na śniadanie, zamówiliśmy coś, ale nie wiemy, co zamówiliśmy. A to się nazywa Nasi Kandar.
Nasi to jest ryż. To jest ryż z kurczakiem i wołowiną. Do tego chyba będzie jajeczko. I zamówiliśmy też kawę. Zobaczymy, czy będzie dobre, bo to moje wczorajsze było ostre. Zobaczymy jak dzisiaj, czy też będzie bardzo ostre, czy dam radę to zjeść.
Ale jeżeli chodzi o takie pierwsze w ogóle wrażenia z Langkawi, to jest taka bardzo rozlana wyspa, w sensie, że bardzo podobna jak Koh Lanta, że teoretycznie nie jest tutaj co do robienia, ale wszystko jest gdzieś tam porozrzucane na każdy koniec wyspy. A my wynajęliśmy sobie dzisiaj skuter, więc troszkę pojeździmy. W planach są jakieś wodospady, zobaczymy, czy te wodospady w ogóle będą, czy po prostu już ich nie wysuszyło. Chociaż wczoraj wieczorem w nocy padało i dość mocno, a więc jest nadzieja, że woda będzie i coś tam będziemy mogli zobaczyć. Jak wrażenia?
Pycha. Jest naprawdę przepyszne. Ja w ogóle uwielbiam malezyjską kuchnię. Jest pikantne, ale nie jest aż tak ostre. Dla mnie idealnie ostre. Nie wiem nawet, jak to opisać. To jest taki, może taki mocny smak umami. On jest taki mięsny, wyrazisty, ale bardzo dobre.
Dotarliśmy właśnie do, znaczy właśnie już jakieś paręnaście minut temu na ten jeden wodospad, z którego można zjeżdżać, tak jak przed sekundą widzieliście. Niestety troszeczkę się rozpadało, więc my koczujemy w takiej altance tutaj wybudowanej. Poczekamy pewnie jeszcze parę minut, jeżeli się nie poprawi, to będziemy się ewakuować do jakiejś kolejnej lokacji. Niestety my tutaj w Malezji jesteśmy w takim okresie w porze deszczowej, więc troszkę się z tym liczyliśmy, że zacznie padać, a że będzie deszczowo, ale zobaczymy jeszcze, jak te deszcze faktycznie będą wyglądały. Tak jak sami słyszycie, tutaj ta Malezja, ta część jest troszkę taka bardziej dzika. Nawet pomimo tego, że delikatnie pada, jest jasno, słońce cały czas świeci. Najgorsze jest tylko to, że pewnie zaraz z tego zrobi się mega parówa. Po prostu będziemy umierać z wilgotności, jaka tu będzie panowała. No ale niestety, jakby tak jak mówię, jesteśmy w takim okresie roku tutaj w Malezji, że tak po prostu będzie.
My zeszliśmy teraz trochę niżej i za nami jest wodospad i mimo pory suchej baliśmy się, że nie będzie tutaj wody, ale na szczęście jest, nie ma wcale aż tak dużo, ale też zobaczcie, nie ma tragedii. Też nas złapał przed chwilą deszcz, więc w ogóle chyba jest jakaś anomalia pogodowa, albo może to jest klimat wyspy. No bo wiecie, jest pora sucha, jest bardzo ciepło, a normalnie padało i to tak przez jakieś 30 minut padało. Dzisiaj w nocy padało, była burza i to taka konkret, więc to chyba nie jest taka normalna pogoda, ale ja wiem.
Słuchajcie, ja chciałam to zrobić od momentu wyjazdu, to znaczy zamówić sobie jedzenie na wynos przez Graba i się udało. To była ekscytacja. Mamy takie, się nazywa nasi lemak. Tutaj mamy jajeczko, chyba właśnie z anchois, jakieś różne takie, ale największym hitem jest kawa mrożona. <laughs> Kawa mrożona na wynos. Jesteśmy w siatce. Ja nawet nie do końca wiem, jak się pije, czy to trzeba tutaj pić, bo <laughs> mamy słomkę. Mamy na szczęście też tu szklanki, ale chyba już warto skorzystać i wypić z tej siatki. No i mamy roti. Wiecie, jak to pachnie? To pachnie 100% jak nasze placki ziemniaczane. Nawet nie ziemniaczane, tylko racuszki. A dzisiaj takie jedzenie, bo wiecie co, wybraliśmy sobie hotel blisko lotniska i tutaj po prostu nic nie ma. Wczoraj mieliśmy skuter, dzisiaj go, że tak powiem, nie dogadaliśmy się z właścicielami skutera, bo tak to byśmy sobie na spokojnie zdążyli pojechać, zjeść i wrócić. No ale jednak zamówiliśmy. My dzisiaj lecimy do Georgetown, więc stąd mamy bardzo bliski dojazd do lotniska, więc już następny filmik będzie z Georgetown. A no ale mamy lot późno, bo mamy koło 20, tak nas wyszło najtaniej, więc pani nam poszła na rękę, zapłaciliśmy jej około 20 zł i możemy tutaj zostać do wyjazdu tak naprawdę.
Dzień dobry Państwu. No już jesteśmy w Georgetown, czyli w kolejnym mieście z naszych przygód w Malezji. Wczoraj doleciliśmy tutaj koło 21, więc już tak naprawdę po zabukowaniu się w hotelu, w którym śpimy, nic nie robiliśmy, a nigdzie się nie ruszaliśmy. Teraz zostajemy tutaj tylko na jeszcze jedną noc, na cały dzień tylko, bo musimy się po prostu troszeczkę sprężać do Japonii, bo za 3 tygodnie musimy już tam być, czy powinniśmy tam być. Więc dzisiaj tylko jeden dzień w Georgetown. Głównie będziemy się tutaj, brzydko mówiąc, bujać po mieście, bo miasto Georgetown, w ogóle cały ten półwysep, wyspa Penang ma dość sporo do zaoferowania i żeby faktycznie ją tak całą zjechać, to pewnie trzeba byłoby tu z tydzień być. To nie jest nasz klimat i szkoda nam czasu na to, a więc postaramy się wycisnąć z tego Georgetown tyle, ile możemy. Taką dużą atrakcją tego miasta są po prostu graffiti rozsiane tutaj wszędzie wokół. Plan jest taki, żeby pochodzić po mieście, poszukać tych miejsc, porobić jakieś zdjęcia, ale Georgetown to na pewno miasto bardzo wymieszane, bo dosłownie po przejściu jednej ulicy mieliśmy, można powiedzieć, Chinatown i tylko rzeczy po chińsku, chińska kuchnia i tak dalej. A teraz jesteśmy ewidentnie na takiej części troszkę bardziej indyjskiej, bo już znowu wszędzie mamy wokół nas typowe indyjskie takie tradycyjne ubrania, kuchnie, przyprawy. To jest takie śmieszne doświadczenie, że na przestrzeni dosłownie 200 metrów może wam się kultura całkowicie zmienić. Znajdujemy się w miejscu o nazwie Penang Peranakan Mansion i jest to stara siedziba pana kapitana Chung Konga i tak jak powiedziałem, całe to miejsce to jest takie małe arcydzieło architektoniczne, architektury, bo jest to połączenie zarówno stylu chińskiego z malezyjskim, też zachodnim, i generalnie to miejsce służyło jako siedziba firmy. Ona też jest położona tuż przy samej ulicy, jakby nie jest nigdzie schowana, a to dlatego, żeby ewentualnie w tamtych czasach biznesmeni mogli sobie tutaj łatwo trafić, nie musieli nigdzie błądzić po mieście. I też miał być taki pokaz, nazwijmy to potęgi, że jakby taka duża siedziba w takim stylu, tak ładnie stworzona, jest jakby na widoku dla wszystkich.
很好，准备一二三，多一张，一二三。好，你们大家看着他笑，他跟他笑，哈哈哈哈哈。
W cenie biletu można za darmo uczestniczyć w wycieczce, więc to jest fajne. No i tutaj ten dom słynie z tego, że można podziwiać przede wszystkim piękne meble, które są taką mieszanką stylu chińskiego, malajskiego i zachodniego, plus tak samo porcelanę. Tutaj możecie zobaczyć piękne, piękne kolory. No i architekturę, też sam dom. To są takie trzy główne rzeczy, po które się tutaj przychodzi.
Naprawdę tutaj czuć ten chiński akcent chińskiej kultury. Mamy mnóstwo lampionów, mnóstwo jakichś takich malowideł czy rysunków, które są bardzo popularne gdzieś tam w kulturze chińskiej. Ubrań też jest naprawdę dużo tutaj porozwieszanych. Zresztą sami będziecie widzieć teraz, jak coś tam opowiadam. I tu faktycznie widać, że to miejsce miało być takim pokazem Nazwijmy to znowu siły, bogactwa, prestiżu tych ludzi. Teraz to wiadomo, że nie robi aż tak dużego wrażenia, jak pewnie robiło kiedyś, ale no możemy sobie wyobrazić, że tam 100 czy 200 lat temu to faktycznie mogło budzić podziw.
A tutaj mamy łóżko, które służyło do nocy poślubnej i było one malutkie, słuchajcie, ja tak sprawdziłam i ja się tam bym ledwo zmieściła, więc co dopiero Bartek. Jeśli te wszystkie rzeczy, które tutaj oglądamy, albo chociaż jakaś część należała do nich, to faktycznie ten dom to był taki symbol bogactwa, bo wszystko tutaj jest z kamieni szlachetnych, ze złota, jadeitu, kości słoniowej, więc naprawdę wszystko takiej najwyższej top jakości.
Tutaj ten obiekt naprawdę jest spory. Myśleliśmy, że to jest tylko jeden budyneczek, a tu jest ten budynek, w którym byliśmy na początku. Jest też kuchnia, którą można zobaczyć. Są sklepiki z jakimiś antykami, pamiątkami. Jest jeszcze druga część, do której właśnie idziemy, więc tutaj naprawdę można spędzić troszkę czasu.
Georgetown też słynie z tego, że są tutaj murale i tutaj jest jeden za nami. Można pobrać taką specjalną aplikację, która Wam pokazuje, gdzie są wszystkie murale. Nam to bardzo ułatwiło sprawę, bo nie musieliśmy chodzić i ich wszędzie szukać, więc chyba wystarczy, że wpiszecie sobie w Google i Wam tą mapkę znajdzie. I to tyle na dziś. Bardzo dziękujemy za oglądanie. Oczywiście pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach i udostępnianiu.